Chcąc znaleźć największą wartość funkcji w zadanym przedziale, najpierw w miejsce x podstawmy jeden, a następnie w miejsce x podstawimy dwa i obliczymy wartości funkcji dla tych dwóch x. No to tak, f od x to oczywiście inny zapis y, czyli dla x równego jeden y będzie równy dwa razy jeden do kwadratu to jeden, dwa razy jeden to dwa, cztery razy jeden to cztery, czyli tutaj wartość funkcji wynosi sześć. Natomiast dla x równego dwa mamy dwa do potęgi drugiej to cztery, cztery razy dwa osiem, cztery razy dwa to również osiem, czyli mamy szesnaście. Następnie musimy wyznaczyć jeszcze p, czyli pierwszą współrzędną wierzchołka tej funkcji. Zatem zapiszmy sobie, że p wyznaczymy ze wzoru minus b przez dwa a i w tej funkcji a jest równe dwa, natomiast b jest równe cztery, c jest co prawda równe zero, natomiast tutaj we wzorze tego współczynnika wykorzystywać nie będziemy. Mamy minus b, czyli minus cztery, dwa razy a to dwa razy dwa, czyli cztery, czyli p jest równe minus jeden. No i sprawdzamy, czy p należy do tego przedziału. No minus jedynka nie zawiera się pomiędzy jedynką a dwójką, czyli do tego przedziału nie należy. To sobie możemy w ten sposób zapisać. Zatem my bierzemy pod uwagę tylko te wartości, które tutaj już otrzymaliśmy, czyli mamy sześć oraz szesnaście. Nas interesuje największa wartość funkcji, czyli oczywiście no szesnastka będzie liczbą większą od sześciu, zatem poprawna jest odpowiedź A.